Czarny wywarze, daj moc i siłę! Czarny wywarze, przebudź w nas ducha! Obdaruj na nas energią!
A więc to tak. Tajemne rytuały? Powiedz, jaszczur, kogo chciałeś otruć tym świństwem?
Ale teraz to już się naprawdę wydurniłeś, Borewik.
Swoje jadowite teksty kieruj do prokuratora. Tym razem jaszczur się nie wywinie.
Daj spokój, Marian, dziadek i tak go wyciągnie. A gdzie moja kawa?
Nie!
Marian, zaparz se drugą. Kawusia. Czarna. Doskonała.